Buenas, witam Cię serdecznie na hiszpański Zapytaj Poliglotę. To nagranie z serii Un momento, por favor i wyjaśnię Ci w nim różnicę między słówkami ya i todavía. Zapraszam. Ya możemy przetłumaczyć na już. Powiemy na przykład ya sé tocar la guitarra. Już umiem grać na gitarze, co oznacza, że wcześniej nie umiałam, a teraz już umiem. Ya no znaczy już nie. Na przykład ya no vivo en Polonia. Już nie mieszkam w Polsce, co znaczy, że kiedyś mieszkałam, ale już nie mieszkam. Todavía przetłumaczymy natomiast na jeszcze, nadal. Powiemy na przykład todavía trabajo con Pedro. Jeszcze nadal pracuję z Pedro, co znaczy, że kiedyś z nim pracowałam i nadal z nim pracuję. Todavía no znaczy jeszcze nie. Powiemy na przykład todavía no he leído este libro. Jeszcze nie przeczytałam tej książki, co znaczy, że kiedyś jej nie przeczytałam i nadal jej nie przeczytałam. Chcesz nauczyć się języka hiszpańskiego szybko i skutecznie? Zapisz się na intensywny kurs od podstaw hiszpański w trzy miesiące. Zajęcia odbywają się dwa razy w tygodniu, a do tego otrzymasz pakiet dodatkowych materiałów jak gotowe notatki, audio nagrane przez Hiszpanów, fiszki w aplikacji, wideo z każdej lekcji oraz stały kontakt w grupie. Link jest w opisie tego nagrania. Oho, uwaga, jeśli ktoś zadaje nam pytanie z ya lub todavía, a nasza odpowiedź jest przecząca, to użyjemy drugiego zwrotu. Na przykład, jeśli ktoś nas zapyta ¿has comido ya? Jadłaś już? To w odpowiedzi użyjemy todavía. Todavía no he comido. Jeszcze nie jadłam. Albo, gdy ktoś nas zapyta ¿Todavía estudias en Madrid? Jeszcze nadal studiujesz w Madrycie, a odpowiedź jest przecząca, to użyjemy ya. Ya no estudio en Madrid. Już nie studiuję w Madrycie. Obserwuj hiszpański Zapytaj Poliglotę na YouTubie, Facebooku i Instagramie, gdzie codziennie publikuję ciekawe i przydatne zwroty. Nos vemos pronto!